Witam wszystkich. Dzisiaj mamy już częściowo zdiagnozowaną, częściowo uruchomioną kuchenkę indukcyjną Amiki P I trzydzieści pięć dziesięć U. Nie mam do niej obudowy. Nie nagrywałem wcześniej filmu, ponieważ jest to moje pierwsze starcie z taką kuchenką i nie wiedziałem, czy w ogóle jest sens i próba podejmowania naprawy się powiedzie. Tak więc mamy ją rozebraną, mamy zdemontowane tranzystory, mostek jest odlutowany, tylko, znaczy był odlutowany, jest teraz przylutowany, tylko delikatnie. Tranzystory palnika większego, tranzystory palnika podgrzewacza mniejszego, blaszki montażowe, radiator i co najważniejsze i najciekawsze, to jest to podkładka ceramiczna, ona była w postaci jednego kawałka. Może to sobie damy na bok, która leżała na tej powierzchni radiatora. Było to mniej więcej ułożone w ten sposób, jak się nie mylę, i ten element był tu. Jak już łatwo zauważyć, widać w tym miejscu wypalenie. Teraz tak. To pęknięcie zrobiłem ja, rozcinając te dwie płytki na dwie, znaczy tą płytkę jedną na dwie. Natomiast to pęknięcie powstało gdzieś na etapie eksploatacji bądź użytkowania i tu nastąpił strzał, przebicie wysokiego napięcia z tranzystora do radiatora. To było zamontowane w ten sposób. Po tym przebiciu cała kuchenka zmarła. Także przyczynę usterki już mamy. Oczywiście tranzystor jest uszkodzony. Wróćmy sobie do płyty. W płycie uszkodzenia. Spróbuję to jakoś pokazać. Przy tranzystorze widać wypalenie. To był pierwszy strzał. Na drugiej stronie płyty strzał był tu, przepaliła się ścieżka zabezpieczająca, strzał był tu, przepaliła się ścieżka zabezpieczająca i coś, co mnie najbardziej zaniepokoiło, gdyż tu jest panel sterujący z mikrokontrolerem, strzał do tej przelotki w tym miejscu.
Nie mając pewności, czy uda się to jeszcze uruchomić, postanowiłem spróbować to odpalić, wstawiając tutaj dwie zwory, wylutowując te wszystkie tranzystory, wylutowując mostek. Po czym okazało się, że płyta nie startuje, ten zasilacz nie startuje, nie ma dobrego napięcia zasilania na tym kondensatorze. To powinno być czterysta woltów, znaczy trzysta dwadzieścia cztery dokładnie. I to nie działa. Okazało się, że mimo tych diod, które tutaj zasilają tą przetwornicę, mostek jest potrzebny do prawidłowego zasilania przetwornicy pomocniczej, która daje trzynaście woltów i pięć i trzy trzy. Po wylutowaniu tego z zasilacza poleciał dym. Nie sprawdziłem, czy nie ma zwarć. W zasadzie to sprawdziłem pobieżnie i się okazało, że zwarć jako tako nie ma. Poleciał dym z tej okolicy. To pokażę, tu już będzie widać. Z tej okolicy poleciał dym i co tu można zauważyć? A mianowicie wezmę sobie jakiś lepszy wskaźnik. Mianowicie tu jest kondensator wyjściowy, na którym jest około trzynaście woltów. Jest zabezpieczony równolegle diodą Zenera, o tutaj. W obudowie S O T dwadzieścia trzy to jest jakaś dioda B Z X osiemdziesiąt cztery bodajże na piętnaście woltów. I ta dioda uległa zwarciu, w związku z czym zadymiło się właśnie z tego elementu. Po usunięciu tego zwarcia i tej diody zasilacz ruszył, daje tutaj trzynaście woltów, natomiast nic więcej się nie dzieje, wszystko jest martwe. Dalsze poszukiwania wykazały brak napięcia w tym miejscu. Tutaj, tutaj był taki stabilizatorek O P siedemset czterdzieści jeden bodajże, sygnowany takim symbolem w takiej obudowie samej jak, jak to, i na jego wyjściu nie było żadnego napięcia. Ten regulator jest trzy trzy wolta i on daje napięcie, było to to testowane, a ten nie dawał nic. Okazało się, że nie ma zwarcia na wyjściu. Po dłuższej analizie, ponieważ datasheetu do tego układu ani żadnej informacji o nim nie znalazłem, postanowiłem zastąpić go pięciowoltowym regulatorem, dlatego gdyż on zasila też panel z LEDami i są tu układy H C czterdzieści pięćdziesiąt trzy, jak wiadomo seria H C to przeważnie dwa do sześciu woltów, choć zdarzają się też do dziesięciu, więc padło na pięć woltów. Po zastosowaniu tego regulatora, dokładnie założeniu siedemdziesiąt osiem zero pięć w obudowie T O dwieście dwadzieścia, lutując go w miejsce poprzedniego, a dokładnie to do dwóch kondensatorów i środkowa nóżka to jest masa po starym regulatorze. Całość ożyła i możemy sobie to uruchomić z jakimś tam kodem błędu, ale sam fakt, że działa, jest pocieszający. Sprawdźmy.
Jak widać, jest tu jakiś kod błędu. Płyta ogólnie wstała. I co dalej? No dalej był problem, co zrobić właśnie z podkładkami izolującymi. One są tutaj, w tym miejscu zamontowane. O, zaraz ich nie będę miał, ponieważ takie podkładki są niedostępne. W zasadzie taka jedna duża podkładka. Co wymyśliłem? No wymyśliłem, że część, która jest uszkodzona, czyli ta znajdująca się pod jednym tranzystorem, zostanie po prostu przesunięta, także ten tranzystor nie będzie się znajdował tu, tylko będzie się znajdował tu. Do tego najlepiej jeszcze spojrzeć na całokształt, jak to tu wygląda. To wygląda tak. I niewykorzystana przerwa między tym mostkiem a tym to jest kawałek ceramiki. Zdecydowałem się na rozcięcie tej ceramiki na pół, tylko po to, żeby zabezpieczyć te tranzystory, a mostek już nie w całości, tak jak było do tej pory, tylko w ten sposób. Nic więcej nie jestem w stanie wymyślić, do tego mam nowy tranzystor. Pytanie, czy nie jest to podróbka, jakaś malowanka, i pasowałoby to uruchomić. Tak więc wezmę się za montaż, wlutuję te elementy, złożę, no i zobaczymy, co dalej. Ok, płytę mamy umytą, względnie jest czysto. Otworki oczyszczone z cyny. Teraz oczyszczę sobie tranzystory. Mostek prostowniczy. Niestety nie posiadam pasty ze srebrem, użyję pasty ceramicznej. Nowy tranzystor, spróbuję to spasować do radiatora. Jak będzie przygotowane, to pokażę, jak to wlutuję. Może jeszcze pokażę, jak ładnie zmywa benzyna ekstrakcyjna pastę właśnie ze srebrem. O. Wystarczy delikatnie przetrzeć, rozpuszczając resztki i opłukać.
Ok. Także mostek mamy umyty, jest czyściutki, nie ma pasty. Tranzystory też mamy umyte. Pozostaje poskładać to na radiator. Radiator sobie też może jeszcze odtłuszczę, zmywając jeszcze jakieś resztki. Ok, tutaj jeszcze widać na radiatorze w tym miejscu tu jest wypalona dziura po łuku elektrycznym. Te uszkodzenia tutaj to jest ogradowanie, oszlifowanie po, e, po tym klipsie, który to trzyma. Jak go otwierałem, to się zrobiła jakaś zadra, więc ją usunąłem. Także całość muszę teraz dopasować do płyty, ustawić i przylutować. Ok, całość po nierównej walce wygląda tak. Jeszcze jest troszkę brudna z pasty. Takiej o użyłem. Nie mam ze srebrem. Poza tym nie wydaje mi się to było takie dobre. Największym problemem było wciśnięcie tych e, docisków. Niestety nie obyło się bez młota i trzeba było w to puknąć parę razy, żeby wskoczyło. Tu jeszcze widać uszkodzenie. Był strzał z tej blachy do obudowy tranzystora. Na szczęście nic się nie stało, te tranzystory są sprawne. Przynajmniej tak to wszystko wychodziło w pomiarach. Nie pozostaje nic innego jak zalutować to od spodu. Do tego celu użyję lutownicy transformatorowej. Przednio podginam troszkę wyprowadzenia, tak żeby przy ewentualnym wylucie nie było problemu z tym, że wyprowadzenie trzyma się którejś strony padu, a tak przynajmniej będzie prościej usunąć cynę. No i dobra. Porządna lutola, odrobina cyny. Teraz już z wiecznym grotem. I jedziemy.
Przetopione na wylot. Także gotuję dalej.
Pasuje to uruchomić. Nie wiem, czy się uda bez obudowy, ale może tak. Także ja sobie to spróbuję jakoś wstępnie poskładać i zobaczymy, czy jest w stanie to ruszyć. Jeszcze zanim to zrobię, zmierzymy sobie indukcyjność cewek w płycie. Jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda. Jedną mamy tu. Mamy osiemdziesiąt dwa mikrohenry. A druga jest tu. I też osiemdziesiąt dwa mikrohenry. Co by wskazywało, że raczej to jest sprawne. Ok, spróbujmy sobie to jakoś złożyć. Tutaj widać jeszcze na tym, o, trafiłem w kamerę. Widać jeszcze ślady po wybuchu w tym miejscu, także może to jeszcze zmyję odrobinę i włożę płytę. Całość po skręceniu wygląda tak. W zasadzie zostaje podłączyć panel. To mamy. Podłączyć jakieś zasilanie i spróbować to uruchomić, natomiast nie mam garnka odpowiedniego, ani nic, co mógłbym położyć. Dobra, zobaczymy, czy to wybuchnie, czy może nie. No to albo będzie działać, albo eksplozja. Jak to włączyć?
Tego nikt nie wie. Natomiast coś tu działa, coś tu się pojawia. Muszę zobaczyć sobie ewentualnie na opis przycisków, tak. Świetlacze się zaświeciły. Coś kliknęło. Dobra. Dobra, coś tam udało się uruchomić. W tym momencie kuchenka działa. Ma odpalone dwa palniki. W sumie dwie płyty. Nie widzi gara, gara nie mam, więc mam kawałek takiego ciężkiego kloca stalowego, który już jest letni. Gdy go położę, to wykrywa i grzeje. Da się też regulować moc. Gdy zdejmę, o, już jest letnie, położę na drugi. O, tu. Tu grzeje. Da się przełączyć. Da się zwiększyć moc, ale nie będę tego robił. No i w zasadzie tyle. Wykrywa ściągnięcie gara. I pytanie, czy zechce się wyłączyć, bo tego nie umie zrobić. Być może jest jakaś kombinacja klawiszy, która ją wyłącza. W każdym razie grzać grzeje, więc uważam albo uznaję, że prace zostały zakończone i kuchenka działa. Pomogła wymiana tranzystora, naprawa płyty głównej w postaci wymienionej diody i regulatora napięcia na pięć woltów. No i w zasadzie w zasadzie tyle. Jeszcze się zastanawiam, czemu się jej nie da wyłączyć. To jest takie ciekawe. Ok, jeszcze na, na chwilkę wróćmy do tego panelu. Panel się w ten sposób nie chce załączyć, jak widać. Nie współpracuje. Natomiast gdy się tylko dotknie go pod tą gumeczkę, No, to teraz, teraz nie zadziałał. Ale było przez moment tak, że po prostu się załączył. Ciekawa sprawa z tym jest, że się załączył, zadziałało i jednak nie działa. I od czego to zależy? Podobno jest jakiś problem z tymi piankami, ale jakoś nie chce mi się wierzyć. Bardziej uwierzę w to, że po tym strzale coś się z prockiem stało i ten panel po prostu wymaga wymiany. Jeszcze sobie tu go pomacam. Mhm. Teraz telefon nie chce złapać ostrości. O, złapał. Jest jakiś problem z tym panelem. A tak jak mówię, złożenie, złożenie obudowy. Być może coś więcej powie, to sobie włożyłem specjalnie karteczkę, żeby ewentualnie jakieś ładunki elektrostatyczne nie przeszkadzały, ale widać, że też jest problem. To tak raz na czas się włącza, a raz na czas się nie włącza. Ciekawe, bo ta płyta jest nowa. I takie cudo się dzieje. Dobra. Kończymy na dziś. Do następnego. Cześć.